Dzień dobry uprzejmie Państwu. Miło mi Państwa powitać na codziennym naszym spotkaniu, czy codziennej rozmowie o sprzedaży wokół sprzedaży, którą pięknie nazwaliśmy Salespresso. Ja nazywam się Dariusz Milczarek, a mój gość to...
Jakub Matuszkiewicz.
No, Kuba bardziej.
Albo Kuba Matuszkiewicz, obojętne.
No tak, bo Jakub to było wtedy, kiedy coś robisz źle.
Tak, tak.
Kubuś.
O!
O, dobra. Słuchajcie, jesteśmy na kanwie, można powiedzieć, wokół zasad Sandlera, które postanowiliśmy odświeżyć i tak od czasu do czasu je w eter radiowo, wideo, live'owy wrzucić.
Mhm.
Fajna książka, tak między Bogiem a prawdą, a właściwie bardziej intencjonalnie Was zachęcamy do tego, żeby sobie ją poczytać, czterdzieści dziewięć zasad Sandlera. Dzisiaj porozmawiamy o mojej ulubionej absolutnie zasadzie, która się...
Ostatnio były te, których nie lubisz.
Tak, a teraz jest ta, którą uwielbiam, ale ważne, że ty też ją lubisz.
Fajnie. Mhm.
To jest taka złota trzydziestka dla mnie, bo to jest numer trzydzieści zasada, która mówi, jeśli czegoś nie masz, nie możesz tego stracić.
Mhm.
I teraz, mój drogi yy, przyjacielu marketingowy, jak ty byś, mój drogi, zinterpretował tą zasadę, yy, że nie możesz stracić czegoś, czego nie masz?
Wiesz co, ja mam ten problem z tymi zasadami, że ja czasami je tak na początku postrzegam bardzo górnolotnie i dopiero potem tak ląduję na ziemi i wprowadzam je w życie.
Be my guest.
Natomiast na, natomiast na poziomie tym takim ogólnym to jest zasada, która bardzo pięknie tłumaczy nam, że może inaczej, często żyjemy w strachu utraty potencjalnego klienta, potencjalnego kontraktu, potencjalnego, nie wiem, potencjalnej pracy, czyli lubimy mieć, lubimy mieć otwartych bardzo wiele drzwi. I czasami wypadałoby zweryfikować, czy ten klient jest potencjalnie moim klientem, czy ta praca, o której myślę, rzeczywiście jest dla mnie dobrą pracą. I my unikamy takiej weryfikacji, dlatego żeby sobie tych drzwi nie pozamykać. Ale słuchajcie, prawda jest taka, czym my ryzykujemy? Jak ja mogę rezygnować, ryzy-, znaczy, gdzie jest ryzyko utraty klienta, który nie jest moim klientem? Gdzie jest ryzyko zamknięcia jakiegoś scenariusza, którego ja nawet nie wiem, czy umiem zrealizować? Więc to jest tak naprawdę dla mnie taka zasada, po pierwsze o odwadze zamykania pewnych drzwi, a po drugie jest to taka zasada o tym, yy, mówiąca o tym, że no, warto wybrać jakiś kierunek i w nim iść, a nie stać i zadowalać się tylko możliwościami.
No tak, bo to jest, wiesz co, wydaje mi się, że to jest taki mm, bardzo częsty przypadek, mm.
Mhm.
kiedy klient stwarza takie wrażenie, że jest zainteresowany, ale jednocześnie wysyła miliard sygnałów, że nie jest, prawda?
Mhm.
Czyli te wszystkie teksty, które, o których handlowcy pewnie opowiadają, kiedy piją wódkę i wspominają najgorsze momenty z ich życiu, kiedy już witali się z gąską, a potem się wszystko rozwaliło. Kiedy mówią, muszę się zastanowić, muszę przemyśleć, kiedy odraczają spotkania, chociaż żeśmy się umawiali po raz pięćsetny, że nie będziemy ich przesuwać.
Mhm.
Kiedy decyzja ma być podejmowana już, zaraz, a nie jest podejmowana.
Mhm.
I my oczywiście w tym pipeline wszystko tam mamy, cały czas mając ten syndrom szczęśliwych uszu, że coś z tego będzie, ale w gruncie rzeczy już chyba intuicyjnie nawet wyczuwamy, że to jest jednak coś nie halo.
Tak jest. Mhm.
I właściwie nic by nie stało na przeszkodzie, żeby powiedzieć, panie dyrektorze, no może nie chciałbym tutaj wyjść na takiego, co naciska, próbuje różne rzeczy robić, ale muszę panu powiedzieć, że zwykle, kiedy decyzje odroczane są, nie wiem, trzydzieści, pięćdziesiąt czy ileś tam dni od czasu, kiedy mieliśmy je sobie podjąć, to jednak zwykle oznacza, że no albo nie przekonałem, albo może się priorytety zmieniły, albo może po prostu najnormalniej w świecie wolicie państwo inne rozwiązanie.
Mhm. Mhm.
Taki tekst albo podobny tekst przecież w wielu przypadkach otwiera prawdę, której my się obawiamy.
Tak.
Bo obawiamy się sytuacji, w której ktoś powie, a wie pan, ma pan rację. Rzeczywiście, ja chyba jednak mam tyle wątpliwości. Dobrze, panie Darku, że pan to jednak zasugerował, bo sam bym kurna na to nie wpadł.
Mhm.
Ja myślę, że tego się handlowcy obawiają, że takie przyspieszanie może im wdrukować do głowy coś, czego oni nie mieli. I nagle stracą coś, co, co było blisko.
No, w dużym stopniu myślę, że tak jest. To znaczy ja, wiesz co, mam takie wrażenie, że to też jest, to można odnieść nawet do wyznaczania celi sprzedażowych. To można odnieść do, do wielu sytuacji w firmie, kiedy my wolimy utrzymywać się w takiej, nie wiem, ułudzie albo w takim powszechnym kłamstwie, bo też jest zasada Sandlera mówiąca o tym, że wszyscy kłamiemy. Bardzo bolesna zasada, bym powiedział, i bardzo brutalna, ale często, ale myślę, że bardzo prawdziwa. Ja tak od,
Przy niej to się chętnie bym wódki napił do kawy.
ja tak odbieram <laughs> tak, że wszyscy, drodzy Państwo, w pewnych obszarach kłamiemy. Więc no, to jest to, co mówiliśmy. Wolimy mieć tą ułudę możliwości czy różnych rzeczy, które są na podorędziu, bo szef nas spyta, słuchaj, a jak tam rozmowy z firmą X? To ja mogę na cotygodniowych albo comiesięcznych spotkaniach sprzedażowych mówić, no już byłem na rozmowie z prezesem. Po raz drugi raz się spotkałem z prezesem. Mamy dodatkowe osoby, wysłałem dodatkową ofertę. Szef słyszy, że jestem aktywny, że mi zależy. A jak ja powiem, yy, porozmawiałem, ustaliliśmy, że wracamy do rozmów, nie wiem, za rok albo nigdy, no to co słyszy szef? Okej, coś ci się nie udało, bo dopóki jesteś w tym pozorze aktywności, to mamy wrażenie, o, handlowiec się uwija.
No tak, no tak, ale nie, no to jest, to jest, to jest w ogóle taki już, to, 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 turbo kłamstwo, bo to przecież jest często tak, że ludzie, nie wiem, wrzucają w te C R M-y rzeczy różnego typu. Gdyby tak naprawdę mieli w tym C R M-ie pozostawić tylko to, co naprawdę wierzą, no to tam by było często mikro.
Mhm.
I teraz co by ten szef pomyślał, że co, że ja po prostu nie działam. Ja to jest, to już jest taki podwójny suples jakiś, to wiesz, to jeszcze ta, to już to, to już znowu.
Tak, to, tak, to się robi już zapętlenie totalne, to jest za-, zapętlenie.
Natomiast wiesz co, ale wiesz co, w tym jest coś takiego, bo, bo rzeczywiście nam się, bo to są dwa według mnie zjawiska takie trudne.
Mhm.
Jeden to jest takie, według mnie takie zjawisko, że my naprawdę mamy takie, taką ułudę, że może coś jednak z tego będzie.
Mhm.
I mimo że wszystkie sygnały mówią, że nic z tego nie będzie, jest jakaś, ale wiesz, że jeszcze nie powiedział tego ostatniego zdania, może jeszcze, a jak już mu powie nie, no to, to co wtedy?
No nadzieja, no ona, wiesz. Mhm.
No to muszę wtedy powiedzieć, no, no to właściwie, no to do widzenia, no nie?
No, tak, żegnamy się.
To trochę nie ma co powiedzieć. Ale, dru- ale druga rzecz taka, o której powiedziałem, wydaje mi się też jeszcze czasami w rozmowach z handlowcami istotna, że oni mają poczucie, że oni wdrukują mu to nie.
Mhm.
Przecież były takie techniki, że zasugerują.
Że je zasugerują wręcz, tak? Mhm.
Były takie przecież techniki gdzieś wiele lat temu, które bardzo tak literalnie w ogóle podchodziły do przekazu, czy do formuł, które przekazujesz klientowi i tak, nie, pamiętaj, żeby tam nie było nie.
Mhm. Mhm.
Najlepiej prowadź rozmowę tak, że nie wiem, ze trzy razy na początku klient musiał odpowiedzieć tak, prawda? Ładna pogoda, czyż nie? No tak. E, I będzie mu łatwiej wtedy <laughs> powiedzieć tak. Takie wiesz, w ogóle jakieś z czapki kompletnie, takie sztuczne programowanie, ale właśnie po to, żeby jakby nie doprowadzić do tej sytuacji nie.
Znaczy jakieś takie sztuczne programowanie, no tak. Mhm.
Ja już pomijam, że to jest tam nie zawsze etyczne, prawda?
Tak.
Ale tu też chodzi o to, że przecież to jest pewnego rodzaju mit, że my mamy taką siłę sprawczą, że co, że klient był kretynem i nie wiedział, że może powiedzieć nie, albo że ma w głowie jakąś wątpliwość, to on nie wiedział, że ją może mieć.
Mhm.
Wiesz, że to jest nieprawda, że my możemy wdrożyć człowiekowi punkt widzenia, którego on do tej pory nie miał. Nie masz wrażenia, że to jest...
Wiesz co, mam takie wrażenie, jeszcze nawiązując do C R M-u, ja, ja myślę, że fajną innowacją dla producentów C R M-u byłoby taki komunikat, który by wyskakiwał. Y, ty wpisujesz, nie wiem, rozmowa z klientem, szanse na podpisanie kontraktu pięćdziesiąt procent. I wtedy taki komunikat powinien wysta-, wy-, wyskakiwać. A tak na serio? W tym sensie, żeby, żebyśmy...
No dobra, a poważnie? No.
A, a poważnie odpowiadając na twoje pytanie, a mógł...
Nie, nie, ale poważnie to komunikat z C R M-u.
Mhm.
Dobra, a teraz na poważnie?
Okej. <laughs> Okay. A teraz na poważnie. W jakim momencie naszej rozmowy jesteśmy tak na poważnie?
No nie, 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 ale na poważnie, nie, na poważnie to po prostu myślę sobie tylko tyle, że w tym, że, że ta zasada, e, o, która mówi o takim lęku, prawda?
Mhm.
Ona mówi o takim lęku, jest, yy, dlatego moją ulubioną zasadą, może tak będziemy powoli puentować już to dzisiejsze nasze spotkanie, bo ona jest naprawdę bardzo blisko tej porażki, której się bardzo blisko albo bardzo mocno obawiamy, no nie?
Mhm. Bardzo blisko.
I że I że taka odwaga z konfrontowaniem się niczego w gruncie rzeczy ani nie kreuje, ani nie tworzy wyimaginowania, wyimaginowanego świata niechęci, tylko po prostu jest nazwaniem rzeczy po imieniu i ona wcale nie musi oznaczać, bo to już jest dodatkowo, że jeżeli ktoś powie, wie pan, no rzeczywiście mam wątpliwości albo nie jestem zainteresowany, że to już jest koniec.
Mhm. Mhm. Dokładnie. Znaczy to jest, to jest w ogóle warta rzecz podkreślenia, że to nie, nie kończy rozmów. To nie jest nieostateczne na wsze czasy, bo mogą się zmienić okoliczności, może się zmienić nasza oferta i my możemy wrócić do tych rozmów.
A poza tym to jest takie realne, nie? Bo jeżeli klient cały czas kłamie, to w zasadzie jak ja próbuję z nim rozmawiać o tym kłamstwie, to ja do niczego nie dojdę, bo on wie, że kłamie, w związku z tym nigdy nie dojdziemy do jakiejś prawdy.
Mhm.
A tu może być, okej, masz wątpliwości, a w takim razie pytanie, co możemy zrobić innego.
Mhm.
Albo w ogóle, co to oznacza, jakiego rodzaju wątpliwości, czy możemy jakiś mały krok zrobić w związku z tym, prawda, że ta...
Wiesz co, to jest jedna z tych zasad, które wymagają, znaczy używanie tej zasady wymagają pewnej, procy, pewnej pracy nad swoim procesem mentalnym, na w ogóle na swoim podejściu do rozmów z klientami. To nie jest łatwe do wdrożenia, to, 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 to szukanie tej prawdziwej odpowiedzi. Natomiast myślę, że ono bardzo fajnie wpływa na jakość naszej pracy, na to, w co się angażujemy, na świadomość, w którym momencie jesteśmy, na tym, żebyśmy realnie podchodzili do naszego procesu sprzedaży, procesu marketingowego, a nie żyli gdzieś w obłokach, bo to nic, nic nie zmienia.
I tym pięknym akcentem, takim pięknym podsumowaniem, Kuba, kończymy naszą rozmowę o zasadach i na razie kończymy też naszą rozmowę.
Kończ. Tak jest.
Bardzo Ci serdecznie dziękuję za ten.
Ja również dziękuję. Bardzo było miło u ciebie tutaj w studio.
Ja Cię jeszcze zaproszę z przyjemnością.
Super.
Tylko kawkę wtedy jakąś zmienimy. Dzisiaj mam wrażenie, że ta kawka, ja tylko jakoś tak.
Dobrze. No już wypiłem, bo ja generalnie jestem strasznie kawowy.
Do zobaczenia, miłego dnia.
Dziękujemy.